Ostatnie posiłki skazańców na karę śmierci.
Rozumiem cenza, cenzurę na YouTube, no ale takie słowo nie powinno być cenzurą.
Robert Buell zażyczył sobie kawałek pizzy, ale nie dla siebie, bo postanowił go oddać bezdomnemu.
Mm, smacznie. No to fajnie.
Velma Barfield zażyczyła sobie puszkę coli i chrupki serowe.
Miły.
Całkiem spoko. Gerald Limiter zażyczył sobie landrynek. Ricky Ray Rector poprosił o steka, smażonego kurczaka, ciasto orzechowe i
Lubię steki. Jeśli lubicie staki, steki, to dajcie lajka i subika.
sok wiśniowy. I co ciekawe, powiedział, że ciasto zostawi sobie na później. Thomas
No, może zostawił, jak będzie jego ostateczna kara.
J. Grasso zażyczył sobie spaghetti z klopsikami, ciasto dyniowe, mleko i koktajl z małży.
Fuj.
Jeremy Morris zażyczył sobie książkę i zjadł tysiąc
Bym się nie na... Okej, okej, dobra, nie wnikam. Nie wnikam, że on jest książkę.
dwieście stron. Ja jednak sobie
W sumie fajnie było to oglądać.